Szczęść Boże! Nie ma dzisiaj wprawdzie niedzieli, ale mamy 19 marca, czyli uroczystość oblubieńca Najświętszej Marii Panny, świętego Józefa. Nie pozostaje nam więc nic innego, jak usiąść u stóp Pana Jezusa i wsłuchać się w Jego słowo. Zapraszam na kolejną, najlepszą cząstkę. W drugim czytaniu dzisiaj święty Paweł mówi o dziedzictwie. Tym dziedzictwem jest oczywiście Jezus Chrystus. Dostępujemy je przez wiarę, przez przyjęcie Chrystusa do naszego życia za darmo. Takiego dziedzictwa, szczególnego dziedzictwa oczywiście też doświadczył święty Józef. Pan Jezus był szczególnie dla niego, no bo przecież był jego przybranym synem. Dzisiaj święty Józef uczy nas swoją postawą człowieka sprawiedliwego, czyli takiego, który jest według serca Bożego. Nie tylko zachowuje pewne przepisy, nie tylko żyje w zewnętrzny sposób według pewnych zasad religijnych, nie tylko wykonuje jakieś czynności religijne, ale ma serce Boże. To jest też jakiś dar, który można tylko tak naprawdę też otrzymać od Boga. Serce, które myśli po Bożemu, serce wrażliwe na głos Pana Boga. Żeby być takim człowiekiem jak święty Józef, trzeba być zasłuchanym w Boga i mieć czyste serce, bo jak mówi też Pan Jezus w swoim nauczaniu, błogosławieni czystego serca, albowiem oni będą oglądać Boga. Święty Józef więc jest takim człowiekiem, który nie tylko człowiekiem bardzo wielkopostnym właśnie, który nie tylko zachowywał zewnętrzne rzeczy, ale przede wszystkim cały czas pracował nad swoim sercem. To dlatego potem potrafił rozpoznawać tak dobrze głos Boga, kiedy przychodził do niego pod postacią anioła, kiedy kazał mu coś robić. Święty Józef tak dobrze potrafił tego głosu słuchać i tak bardzo też był poddany temu głosowi, bo sami wiemy, że czasami Pan Bóg coś do nas mówi, a my nie za bardzo chcemy to usłyszeć, a jak już usłyszymy, to nie zawsze mamy też siłę do tego, żeby to wypełnić. Święty Józef był tak wsłuchany w głos Boga, że potrafił te wszystkie Boże zaproszenia rozpoznać, potrafił je wypełniać w swoim życiu. Uczmy się więc od niego dzisiaj. To szczególny patron na ten Wielki Post, ten, który opiekował się świętą rodziną w tych najtrudniejszych momentach, kiedy najbardziej potrzebowali opieki, kiedy Pan Jezus się począł, potrzeba było przyjąć Marię do siebie, potem podróż do Betlejem, tam gdzie się Pan Jezus rodzi, pierwsze lata Jego życia, kilkanaście lat życia Pana Jezusa, czy kilkadziesiąt dokładnie, nie wiemy, kiedy święty Józef umiera.
W każdym razie jest to wielki patron także na dzisiaj. Myślę, że tak wielu z nas czekało z taką szczególnym wytęsknieniem na ten dzisiejszy uroczysty dzień świętego Józefa, bo to patron całego Kościoła. Wierzymy, że też pomoże nam przetrwać te trudne chwile. Jego wstawiennictwo. Czasami wiemy, że Pan Bóg nie zabiera od razu pewnych rzeczy. Tak w życiu świętego Józefa i Maryi też były takie trudne momenty. Też musieli się mierzyć z trudem, ale święty Józef uczy nas tego, żeby w tym wszystkim nie zwątpić, żeby nie stracić wiary w Boga, ale jeszcze bardziej się w Niego wsłuchać. Co Pan Bóg do mnie przez to mówi? Jak ja mam postąpić? Uczmy się tej wiary. To, co mówiłem też wczoraj w homilii na mszy świętej, ten czas próby, który przeżywamy teraz, czas tego Wielkiego Postu, może nam pomóc zbliżyć się do Pana Boga, ale może też właśnie czasami niektórych z nas odciągnąć od Pana Boga. Możemy się odzwyczaić od pewnych rzeczy, od pewnych praktyk. Niech święty Józef, mąż Boży, który stał przy boku Maryi, który swoją opiekę też nad Panem Jezusem rozciągnął, niech On nas wspiera i niech On nas też uczy tego, jak w trudnych momentach życia wybierać to, co Boże. To jest dobry patron od trudnych wyborów. Myślę, że wielu z nas się z tymi wyborami teraz mierzy. Patron od takich sytuacji, które są też trudne życiowe, kiedy jest niepewna przyszłość. Kto to lepiej zna niż święty Józef? Więc święty Józefie, opiekuj się nami, bądź naszym patronem, szczególnie teraz i przez Twoje wstawiennictwo prosimy Cię, aby Pan Jezus też nas błogosławił, wypraszaj nam to Boże błogosławieństwo, nie tylko na dzisiaj, ale też na każdy dzień. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia na mszy świętej o godzinie 19, o 20:30 różaniec i o 15 na Instagramie Koronka. Z Bogiem i pa.